Jo, siemano widzowie, z tej strony Olgierd. <clears throat> Dzisiaj taki luźny vlog. Chciałem wam życzyć wesołych świąt. Chwila, co to? Widać to dobrze? Podejdę, podejdę. Widać tu dużo śladów. Ale patrzcie to. To jest normalnie przesada. Taką elkę w kółku z koroną to na Skwierzynie. Oj, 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 oj. Mocno. Mocno powiem wam. Ale ładnie napadało, nie? Spróbuję, obejdę wam jeszcze dookoła. Postaram się na święta jakiś odcineczek wrzucić. Pomyślę też nad jakimś odcinkiem w Sylwestra. Więc może być grubo. Cześć.